Walentynkowe pary, piękny taniec, to musimy sobie tą parę upiększyć. Poprosimy najpierw tak, partnera, zawiązujemy partnerowi oczy. Partnerka zawiązuje partnerowi oczy.
Macie szarfy, zawiążcie
Tak, znaczy na razie nie, partner najpierw. Partnerka zawiązuje partnerowi oczy.
Tu jest jeszcze Piotrusia.
Ania Szczela Piotruś.
Tam je Piotruś, zobacz.
Żeby ten bal, zabawa nam tutaj pięknie się... Takie ładne oczy. Można sobie pomóc, chwycić drugą ręką, tak? Ale musi być widać piękny makijaż, panie Walenty. Mało się staracie, proszę bardzo. Szukaj ust, szukaj. Tak. Tu usta, Łukasz, malujemy usta, usta, usta. Kształt ust, żeby... Mocniej przycisnąć. Słuchajcie, to ma być pamiątkowy makijaż. Łyżkę oczywiście. Tak, pięknie pomaluję. Czy mamy kredki? Mamy, przepraszam, kredki, maskarę mamy? Mamy maskarę. No to do dzieła. Malujemy wąsy. Tak? Wąsy. Gdzie mamy wąsy? Pod nosem, Aniu. Szukaj nosa. Pod nosem. Pomóż sobie drugą dłonią. Pomóż sobie drugą ręką. Drugą ręką wyczuj, gdzie jest wąs. Gdzie kolega ma wąs? Cóż za piękny wąs. Wow. To oczywiście zna piosenkę, śpiewa razem z nami.
A gdzie tego?
Piotruś, tańczymy! Towarzystwo, nie podpierać ścian! Marcelinka, na parkiet! Nie ma takich jak twoje. Oczy twoje, to szaleństwo.
Serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora i żono moja.
Brawa dla wszystkich!
Czarne oczy i za mną kroczy, ze mną jest. I piękne czarne oczy, to się czarne oczy, ich nie przeoczy, wiem, że jest. I piękne czarne oczy, i te czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Krótkie mnie!
Idę do Hania Gieburska.
La, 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 la. Raz, jeszcze raz!
To jest dzień radosny. Radujmy się.
Czarne oczy,
Miłujmy się. Cieszmy się.
Czarne oczy, czarne oczy, czarne oczy, piękne czarne oczy,
Czarne oczy może.
Czarne oczy, nie przeoczy, nie. Czarne oczy, czarne oczy, i nie oczy, ze mną jest. Czarne oczy, nie przeoczy, nie. Czarne oczy, czarne oczy, ze mną jest. Dziękuję bardzo zespołowi.
Czerwony jak...
Czerwony, zobacz, czerwony jak co?
Jak miłość.
Jak serducho, jak miłość, tak mówi. Każda drużyna otrzymuje 5 kartek. I za chwilę, jak myślicie, co na tych kartkach powinno się znaleźć? Oczywiście na moje hasło, na start.
A ja mogę też...
Otrzymacie za chwilę takie o, magiczne pisadła. Podzielić się, bo nie mam ich za dużo. Na każdej kartce jedno serducho. Tak? I wycinamy, Madzia. Podajesz pani Hani. Pani Mirelko, poproszę tutaj.
Magda, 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 Magda,
No, ja już widzę w jednej drużyny pani Hani dwa serducha gotowe.
Magda, Magda, Magda. Marcin, Marcin, Marcin.
Pani Haniu, proszę przekazać komuś innemu nożyczki, tak? Dajmy szansę drugiej drużynie.
Marcin, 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 Marcin,
No, tu prawie są wszystkie serducha, narysowane są, szybciutko wycinamy. Pani Mirelko, jakby się znalazły jeszcze jedno nożyczki szybko.
Marcin, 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 Marcin,
Przytrzymać sznureczek, tak? Mieszamy serducha. Klamereczką przypinamy. Tworzymy sobie piękny łańcuch serc.
Magda, Marcin, Marcin.
I jak tam? 2, 3, 4 i mieszać na sznurku. Nie tu, nie tu chyba, tu jest twoja drużyna.
Magda,